Najpierw trzeba wykonać, później się odwołać.
Bardzo dziękuję, panie Marianie, za obecność.
Witamy bardzo serdecznie wszystkich przybyłych gości oraz mieszkańców wsi Złotowo na festynie dożynkowym. Zebraliśmy się tutaj, by razem świętować i podziękować za ukończone żniwa. I teraz proszę o zabranie głosu sołtysa wsi, pana Jana Licznerskiego.
Witam serdecznie na kolejnym festynie dożynkowym. Witam zaproszonych gości. Witam wójta gminy Lubawa, pana Tomasza Ewertowskiego z małżonką. Witam zastępcę pana wójta Mariana Licznerskiego z małżonką. Proboszcza księdza kanonika Aleksandra Rudeckiego. Witam dyrektora szkoły pana Edwarda Walewskiego z małżonką. Witam naczelnika OSP Złotowo pana Witolda Empel z małżonką. Witam miejscowy klub seniora.
Witam sołtysa miejscowości Lubstynek, pana Zdzisława Chirzyńskiego z małżonką. Witam sołtysa miejscowości Lubstyn, pana Zbigniewa Ochenkowskiego z małżonką. Witam przewodniczącego OZS Złotowo Marcina Licznerskiego. Witam zespół wokalny Wrzosy pod przewodnictwem Zdzisława Rykaczewskiego. Witam. Witam zespół muzyczny Raz, Dwa, Cztery z Lubawi, który... Witam przede wszystkim rolników, bo dzisiaj nasze święto. I witam mieszkańców całej parafii i przybyłych gości. Drodzy mieszkańcy całej parafii, przybyli goście, spotkaliśmy się dzisiaj, aby podziękować Panu Bogu za dar pogody, za zebrane zbiory. Teraz przeszliśmy już na drugą część tej uroczystości i z tej okazji życzę wszystkim miłej i przyjemnej zabawy. Korzystając z dzisiejszej okazji uroczystości, chciałbym podziękować w imieniu własnym i strażakom, mieszkańcom wsi za ofiary złożone na zakup sztandaru dla naszej jednostki OSP, który tam po mojej lewej stronie jest, bo nie wszyscy byli na tej uroczystości 90-lecia naszej jednostki. Także jeszcze raz wszystkim ofiarodawcom serdecznie dziękuję. Dziękuję również z tej okazji pani Marysi i paniom z klubu seniora i żonom strażakom w przygotowaniu uroczystości z okazji 90-lecia powstania jednostki. Serdecznie wszystkim dziękuję. Na zakończenie jeszcze podziękuję serdecznie wykonawcom wieńca dożynkowego w osobach Teresa Sinaka, Dominika Brzozowska. Dodam, że to jest wnuczka pani Sinaka, która kontynuuje po dziadku, przejęła tą pałeczkę przy wieńcu. Lidia Licznerska, Edward Balecki, Kazimierz Ochlak, Józef Nierzwicki, Andrzej Zalewski, Jacek Nierzwicki, Jan Licznerski. Dziękuję za uwagę.
Chciałbym tutaj przede wszystkim wszystkim rolnikom życzyć jak wszystkiego najlepszego. Żeby was omijały jakieś niedobre rzeczy, klęski. No, w tym roku na naszej gminie różnie bywało. Tutaj niestety ten pożar w Czerlinie czy gradobicie Co prawda może niewielkiej ilości, około 200 hektarów w Targowisku, w Sampławie, a u was tutaj widać, że was te wszystkie nieszczęścia ominęły, tym bardziej macie za co dziękować. Wiadomo, że rolnik ma ten warsztat swój pracy pod gołym niebem, dlatego to wszystkie warunki atmosferyczne. Raz wszystkiego najlepszego, no i żeby te ceny z tych zebranych płodów rolnych dały satysfakcję rolnikom, żeby dały możliwość funkcjonowania i godnego życia przynajmniej do następnych żniw. Miejmy nadzieję, że ta pogoda tu się utrzyma, tą uroczystość, bo powiem Państwu, że... Ale miejmy nadzieję, że zacznie padać dopiero od jutra i wszystkich bardzo serdecznie zapraszam na dożynki gminne do Rożentala, które się odbędą w niedzielę o godzinie 14, chociaż biorąc pod uwagę, że ta wasza uroczystość jest coraz piękniejsza, musimy się brać i, że tak powiem, te nasze dożynki coraz ładniej robić, bo tu zaczynacie z nami rywalizować. Także panie sołtysie i wszystkim Państwu serdecznie gratuluję tej pięknej uroczystości i życzę wszystkim miłej zabawy. Dziękuję bardzo.
Przygotowaliśmy dla Państwa wiele atrakcji. Do dyspozycji jest loteriada, stanowisko z balonami, grill oraz kawiarenka, w której skosztować można wypieków seniorek właśnie tutaj z tej miejscowości. A poza tym jeszcze w programie mamy występ zespołu Raz, dwa, cztery oraz zespołu ludowego Wrzosy. Później będzie zabawa taneczna również przy zespole Raz, dwa, cztery. A teraz zapraszam na część artystyczną przygotowaną przez dzieci z Gminnej Świetlicy Socjoterapeutycznej w Złotowie.
Przynieśliśmy chleb chrupiący, pachnący polem, wypieczony z pierwszej mąki białej, wyrośnięty w starej dzieży. Niech smakuje wszystkim i niech będzie zawsze świeży. Połamiemy go w kawałki, posypiemy solą. Niech to będzie nasz opłatek i zawita w każdym domu. Niech przyniesie nam dostatek, Boży owoc pracy naszych dłoni.
A, B, C, chleba chcę, lecz i wiedzieć mi się godzi, z czego też to chleb się rodzi. D, E, F, naprzód siew. Rolnik orze ziemię czarną i pod skibę rzuca ziarno. H, K, J, ziarno w lot, zakiełkuje w ziemi łonie i kłos buja na zagonie. Ę i L, gdy już cel osiągnięty gospodarza, zboże wiozą do młynarza. M, N, O, każde źdźbło za obrotem kół kamienia w białą mąkę się zamienia.
PQS to już kres. Z młyna piekarz mąkę bierze i na zacierz rzuca w dzieże.
Pulchny w drewnianej dzieży chlebowy zakwas pachnący, świeży. Gdy już wyrośnie, to zaraz trzeba formować z niego bochenki chleba. Piekarza czyste, wprawne ręce turlają w suchej, bielutkiej mące wyjęte z dzieży kawałki ciasta, z których bochenek chleba wyrasta.
Człowieka wolę rozkazem Bożym świętym. Twoja biała nieskalana rośnie pośród łonów nieba. Słodycz Twoja niezbadana żywi nas, kiedy potrzeba. Ile pracy, trudu, znoju rolnik w serce Twoje wkłada. Ty moc wielką nosisz w sobie, potęgę życia władasz. Szacunek trzeba oddać Tobie, jak czynili to przodkowie. W każdej chwili, w każdej dobie, Boże, dziękuję Ci za chleb w moim słowie.
Co myśli sobie ziarenko każde, które to rolnik w ziemię porzuci? Czy ja wyrosnę, czy zimą zmarznę, a może inny żywioł wzrost mój zakłóci? Prośba jest skutkiem, prosisz, dostaniesz. Z Bożą pomocą kłosem się staniesz, a w twoim kłosie ziarenek wiele, młynarz na mąkę białą przemiele. Piekarz upiecze pachnący bochen chleba, którym to parafianie podzielić się trzeba. Praca na roli to jak w niewoli, ciężka i trudna, wszystko cię boli. A chleb nam daje siłę i moc, po posiłku chleba nie straszna nam noc. Bo chleb powszedni i ten chleb boski zastąpi nam wszystkim codzienne troski.
Idąc na spacer, tak patrzysz sobie, złocą się zboża w pięknej ozdobie. Choć tak niedawno zielone były, minął czas krótki, barwę zmieniły. Przetrwały zimę, mrozy siarczyste, śnieg jak pierzynką otulał wszystkie. A w końcu wiosny się doczekały, poranną rosę sobie zbierały. Dziś rolnicy zbierają kłosy, czas wszystko zmienił, nie ujrzysz już kosy. Z jednego ziarnka kłos się narodził, to Bóg tak daje, by nam dogodzić. A my Bogu w podzięce damy te piękne wieńce, co uwijamy. Z dorodnych kłosów ładnie zdobione, zbieranie zboża już zakończone. Hej, drodzy rolnicy, wy kochani ludzie, nadszedł czas dożynek po tak ciężkim trudzie. Zabawić się pora, spotkać tu wesoło, trochę zaśpiewać, potańcować i Bogu podziękować. Dziękuję Ci, Boże, wysoko w niebiosy, dziękuję tak bardzo za chlebowe kłosy. Za pełen kosz kwiatów razem z owocami kłaniamy się nisko, Boże, zostań z nami.
Potem będzie jeszcze główne losowanie, więc losy trzeba trzymać przy sobie, dobrze? A teraz zapraszam na występ zespołu ludowego Wrzosy.
Przy gościńcu, Chyba od lat 10 nikt nie przychodzi, pies ani złodziej. Pasterz grał na fujarce i jak to zwykle w bajce śnił, że z daleka złocista kareta po niego mknie. Czy tędy przejechała kareta moja mała? Moja tęsknota, kareta złota. Czy tędy przejechała kareta moja mała? Moja tęsknota, kareta złota. Nie mogła poradzić, musiała jaj kupić i chłopca nasadzić. Musiała jaj kupić i chłopca nasadzić. I tak chłopak siedział prawie miesiąc cały, kurczęta wysiedział, dwa jajka zostały. Kurczęta wysiedział, dwa jajka zostały. Panny na zabawie tańczyć z nim nie chciały, bo za nim dokoła kurczęta latały, bo za nim dokoła kurczęta latały.
Teraz tak, na hasło tata stają tatusiowie i obiegają. Ale na razie nie, jeszcze nie czytam. Na hasło mama stają mamy.
Postanowił zabrać dzieci do zoo. Jest cała rodzina zapakowała się.